I oto, moi drodzy, wchodzimy w dzień, który w Polsce obchodzony jest na smutno, a w Anglii na wesoło. Wielki Piątek. Zupełnie inne podejście do tego. Witaj, Joanno. Witaj,
Witaj, Przemo. Tak, dzisiejszy dzień, w którym obarczamy się często winą, że to my zabiliśmy Jezusa i przez nas ten biedny Jezus tyle cierpiał. Dzisiejszy dzień nam obwieszcza i to czytanie, które za chwileczkę usłyszymy z proroka Izajasza, nam obwieszcza, Bóg wszystko umówił w Trójcy. Wszystko jest wspólną decyzją, wspólnym planem. Nikt nikomu nic nie zrobił na siłę. Bóg pozwolił. Bóg przyjął. Gdyby Bóg nie zszedł do naszego poziomu, nie stał się człowiekiem, nie pozwolił nam, jak to później Jezus powie do Piłata, tak? Nie mógłbyś nic mi zrobić, gdyby Ojciec na to nie pozwolił. Gdyby Bóg nie zdecydował się, to nie byłoby męki i śmierci. Bóg jest życiem, więc dla Niego zmartwychwstanie jest naturalne jako życie. To nie my zrobiliśmy Bogu, bo my Bogu nie jesteśmy w stanie nic zrobić. To Bóg zrobił, biorąc nasze grzechy na siebie, swoją decyzją, uwalniając nas, pokazując nam, co się z nami dzieje, kiedy ze swoimi grzechami stajemy przed Nim i chcemy Jego. Co On wtedy robi? Dzisiaj jest wielki dzień ogłaszania wyzwolenia w pełni, pokazania nam, co ma zło do Pana Boga, albo bardziej pokazania nam mocy Boga, nieogarnionej. I zło nie ma nic do gadania. Dzisiaj ogłaszamy Boga, który mówi, ja mogę wejść. Ja mogę wejść we wszystko, mogę wszystko zabrać. Ponieważ ja nie jestem poddany złu. W żaden sposób. Dlatego dzisiaj nie koncentrujemy się na naszych grzechach, ale koncentrujemy się na Bogu, który mówi: dziecko, żaden problem dla ciebie, żebyś mógł wyjść, żebyś mógł zobaczyć, żebyś mógł na bieżąco wiedzieć, jak jestem bliski. Wszystko. I nie Bóg Ojciec Synowi to zrobił, tylko to jest wspólna umowa całej Trójcy. Jezus mówi, trzeba, dei. Umowa całej Trójcy. Zatem nie mierzmy Boga naszymi kategoriami, bo daleko nie zajedziemy. Zawsze się o nie rozbijemy, ale pozwólmy Bogu być Bogiem i błogosławmy Go dzisiaj. Jego, który w Ewangelii Jana pokaże się nam jako król, jako władca, jako ten, który bierze krzyż na siebie, jako ten, który wychodzi najpierw naprzeciw tym, co chcą go pojmać i mówi, kogo szukacie, chłopaki?
A oni mówią, generalnie powinniśmy powiedzieć, że ciebie, ale to chyba nie ty, bo nikt o zdrowych zmysłach by nam naprzód nie wyszedł. Dlatego jak słuchamy dzisiaj czytania z Izajasza, to usłyszmy pełnego mocy Boga, który odsłania nam swój zamysł, gdzie żadne cierpienie nie jest nazywane dobrem, ale z każdego cierpienia jest wskazane wyjście, jest światło. Tam idź.
Ja tylko jeszcze jedno słowo wyjaśnienia, bo ja powiedziałem o tym, że tu na wesoło się obchodzi Wielki Piątek w Anglii, gdzie mieszkam. To nie jest może najlepsze słowo na wesoło, ale radośnie. Dlatego, że w protestanckiej tradycji piątek jest tym dniem radości, bo to jest dzień, w którym Bóg wziął na siebie nasze grzechy. To jest dzień świętowania właśnie tej wolności. A już teraz przechodzimy do czytania. Czytanie z Księgi Izajasza, rozdział 52, werset 13 do rozdziału 53, werset 12. Oto się powiedzie mojemu słudze. Wybije się, wywyższy i bardzo wyrośnie. Jak wielu osłupiało na jego widok, tak nieludzko został oszpecony jego wygląd i postać jego była niepodobna do ludzi. Tak mnogie narody się zdumieją, królowie zamkną przed nim usta, bo ujrzą coś, czego im nigdy nie opowiadano i pojmą coś niesłychanego. Któż uwierzy temu, co usłyszeliśmy? Komu się ramię pańskie objawiło? Oto wyrósł przed nami jak młode drzewo i jak korzeń z wyschniętej ziemi. Nie miał on wdzięku ani też blasku, aby chciano na niego patrzeć, ani wyglądu, by się nam podobał. Wzgardzony i odepchnięty przez ludzi, mąż boleści, oswojony z cierpieniem, jak ktoś, przed kim się twarz zakrywa, wzgardzony tak, iż mieliśmy go za nic. Lecz on się obarczył naszym cierpieniem, on dźwigał nasze boleści, a my uznaliśmy go za skazańca, chłostanego przez Boga i zdeptanego. Lecz on był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła na niego chłosta zbawienna dla nas, a w jego ranach jest nasze uzdrowienie. Wszyscy pobłądziliśmy jak owce. Każdy z nas się zwrócił ku własnej drodze, a Pan obarczył go winami nas wszystkich. Dręczono go, lecz sam pozwolił się gnębić. Nawet nie otworzył ust swoich, jak baranek na rzeź prowadzony, jak owca niema wobec strzygących ją. Tak on nie otworzył ust swoich.
Po udręce i sądzie został usunięty. A kto się przejmuje jego losem? Tak, zgładzono go z krainy żyjących. Za grzechy mego ludu został zbity na śmierć. Grób mu wyznaczono między bezbożnymi i w śmierci swej był na równi z bogaczem, chociaż nikomu nie wyrządził krzywdy i w jego ustach kłamstwo nie postało. Spodobało się Panu zmiażdżyć go cierpieniem. Jeśli on wyda swe życie na ofiarę za grzechy, ujrzy potomstwo, dni swe przedłuży, a wola pańska spełni się przez niego. Po udrękach swej duszy ujrzy światło i nim się nasyci. Sprawiedliwy mój sługa usprawiedliwi wielu, ich nieprawości on sam dźwigać będzie. Dlatego w nagrodę przydzielę mu tłumy i posiądzie możnych jako zdobycz za to, że siebie na śmierć ofiarował i policzony został pomiędzy przestępców. A on poniósł grzechy wielu i oręduje za przestępcami. Amen.
I mamy bardzo mocny zestaw. Bardzo mocny zestaw decyzji. My go postrzegaliśmy inaczej. Postrzegaliśmy go jako kogoś, kto jest chłostany przez Boga. Oskarżyliśmy Boga, oskarżyliśmy Jego. Dalej. My oceniliśmy go jako niewartego, co się warto tym przejmować. On, sługa, wie, co robi, pozwala, decyduje, a nie jemu jest to robione. On to przyjmuje suwerennie. Różnica opinii bardzo wychodzi nam dzisiaj. Czy będę wchodzić w myślenie Pana Boga i słuchać tego, jak On mówi, co On mówi, jak On dokonuje mojego uwolnienia na moich oczach, czy będę sprawdzać, czy jest to zgodne ze schematem, który mi przekazano, że to przecież musi tak być, muszę wyjść z jakąś zbolałością, tak? Muszę wyjść z jakimś wyrzutem, a może z wyrzutem tylko związanym z tym, że kurczę, głupio myślę. Nie pozwalam myśleniu Pana Boga wchodzić jako pierwszemu do mojej głowy. Dzisiaj zostajemy zaproszeni do tego, żeby pomyśleć po Bożemu, żeby zobaczyć Boga, który mówi, tak, to jest moja decyzja. Słuchaj, jestem suwerennym bytem, jestem osobą, to jest moja decyzja. Zobacz owoce. Tak, nie przeszkadza mi to, że powiedziałeś, że Jezus nie jest Bogiem i za to zostaje skazany. Największy absurd wszechświata. Bóg, który schodzi na ziemię, zostaje skazany za to, że mówi, że jest Bogiem.
Paranoja. Ale czy jesteśmy w stanie Boga zabić na wieki? <laughs> Natura ludzka Jezusa wchodzi w śmierć. Natura boska nie. I teraz nic jej śmierć nie robi. Naturze ludzkiej tak, naturze boskiej nie. I teraz mamy Jezusa, który biorąc na siebie wszystko, co nasze, biorąc na siebie wszystkie rodzaje pogardy, mówi: rozumiem, jestem z tobą tam. I teraz dlaczego to jest takie ważne? Dlaczego się wola pańska spełnia przez Niego? Nie wola dotycząca cierpienia, tylko wola dotycząca pokazania nam, jak blisko jest Bóg w każdej sytuacji. Jak Bóg współodczuwa z nami. Jak Bóg w każdym oskarżeniu, w każdych problemach jest z nami. I przyjmuje to, co płynie w tym rynsztoku naszej rzeczywistości, którą sobie zafundowaliśmy, wchodząc w zło, po to, żeby pokazać, nie, to jest tylko chwilowe. To jest tylko zło. Koniec ze złem. Jeśli on wyda swe życie na ofiarę za grzechy, ujrzy potomstwo, dni swe przedłuży. Jeśli przyjmiesz Jego, który bierze dzisiaj twoje wszelkie grzechy, wszelkie popełnione i te przyszłe, to doświadczysz, czego chce dla ciebie Bóg. On chce tego, żebyś odetchnął dzisiaj pełną piersią i powiedział: mój Bóg wziął ode mnie wszystko, co mnie zniewala, wszystko, co mnie zamyka na życie. Mój Bóg dzisiaj to zrobił. Amen. Chwała Ci, Panie. Chwała Ci.
Ja dzisiaj staję, Panie, wobec tajemnicy, której zupełnie nie rozumiem. Nie rozumiem tego cierpienia, nie rozumiem tego, co się tutaj dzieje. Ale wyznaję Ci też, Panie, że jestem w tym wolny, że przyjmuję Twoją miłość, że przyjmuję wszystko, co z tą miłością się wiąże i sposób, w jaki przyniosłeś zbawienie i to, jak Ty okazałeś miłość, jak wydałeś siebie, wydałeś swoje życie za mnie i za każdego z nas. W jaki sposób okazałeś Ty miłość do końca. Jak bardzo wchłonąłeś w siebie wszelką ciemność i wszelki grzech. Nie rozumiem i mój rozum staje wobec tej tajemnicy bezradny zupełnie. Ale dobry Jezu, każde moje słowo jest dzisiaj Właściwie bez smaku i bez koloru. Ale mówię Ci dziękuję. Chociaż wiem, że to słowo wyraża tak niewiele, ale wyraża wszystko.
Boże, który w akcie swojej śmierci oddajesz ducha i który mówisz nam, oddaję Ci na własność, przyjmij. Chcę przyjąć dzisiaj Twojego ducha. Chcę przyjąć dzisiaj w siebie Twoje myślenie. Chcę przyjąć, Panie, Twoje zamierzenie, Twój plan, Twoją decyzję, że nie zgadzasz się na to, żebyśmy byli zniewoleni, żebyśmy nie żyli. Chcę przyjąć w siebie, Panie. Chcę iść z Tobą i błogosławię Cię, Boże. Błogosławię Cię, Boże, który, tak kolokwialnie mówiąc, tyle nas uczysz w te święte dni. Tyle nas uczysz dzisiaj. I stajesz tak blisko. Błogosławię Cię, Boże, będącego blisko w każdym ludzkim cierpieniu. Będącego blisko wszystkich, którzy dzisiaj przechodzą granice śmierci. Błogosławię Cię, Boże, będącego w ranach osób mających je ropiejące, niegojące się, wszystkich schorzeniach przewlekłych, terminalnych. Błogosławię Cię, Boże, ogłaszając Twoją wielkość, Twoją dobroć, Twoje uzdrowienie, Twoje ukojenie. I błogosławię Cię, Boże, które mówisz, dziecko, rozumienie życia jest szersze, niż Ci się wydaje. Błogosławię Cię, Boże, który nie mówisz, no trzeba szlachetnie wycierpieć swoje, tylko błogosławię Cię, Boże, który mówisz, jestem tutaj. Ty zmieniasz perspektywę patrzenia na każdy ból. Ty zmieniasz perspektywę patrzenia na każde cierpienie, bo Ty jesteś. I z Tobą wiemy, że życie ma szersze horyzonty, że życie przechodzi przez śmierć i żyje. Błogosławię Cię, Boże, i proszę Cię dla nas wszystkich o świadomość, że trzymając się Ciebie, przyklejając się do Ciebie, idziemy z Tobą przez wszystko, do życia włącznie. Dziękuję Ci, Boże. Dziękuję Ci, Jezu Chryste, Synu Boga żywego. Amen.
Wobec każdego bólu, cierpienia, ciemności, każdego zła, ja dzisiaj wołam jedyną tą modlitwą zaufania z tego słowa, które dzisiaj było czytane. W Twoich ranach, Jezu, jest moje uzdrowienie. W Twoich ranach jest nasza wolność. W Twoich ranach jest nasze życie. W Twoich ranach jest nasze uzdrowienie.
Przyjmuję dzisiaj to słowo jako moje zawołanie, jako moją nadzieję, której mi nikt i nic nie może zabrać. W każdym położeniu, najgorszym, najbardziej beznadziejnym, w Twoich ranach, Jezu, jest moje uzdrowienie, jest nasze uzdrowienie, jest nasze życie.
I błogosławię Cię, Boże, który nie przychodzisz dzisiaj wypominać i wylewać przed nami naszych głupich zachowań, naszych błędów, naszych grzechów, tylko mówisz, przyklej się i chodźmy ku życiu. Błogosławię Cię, Boże.
Amen.
Amen.
Myślę, że każde dzisiaj słowo jakiegoś komentarza już mnie tylko psuło. <laughs> To, co mówi Bóg i to, co robi Bóg. Więc zostańmy dzisiaj. Niech ten dzień naprawdę będzie zanurzony w Jego Słowie. Niech to będzie czas bardzo, bardzo święty. Do zobaczenia jutro.
Z Bogiem.